Cześć wszystkim! Nawet nie wiem, od czego zacząć. Pamiętacie, jak opublikowałam na YouTubie post o tym, jak znaleźliśmy szczeniaczka? Teraz opowiem Wam całość. Wszyscy wiecie, że budujemy dom poza miastem, a kiedy byliśmy w naszej piwnicy, przez okno wyglądał pysk. Na początku myślałam, że to wilczyca, a kiedy trochę wyszedł, zobaczyłam, że to mały szczeniaczek. Taki mały szczeniak, chodził głodny, no to my go nakarmiliśmy, tak? Nakarmiliśmy go, teraz się mnie nie boi. Zdecydowaliśmy się zabrać z samochodu trochę jedzenia, bo mieliśmy go dużo. Wzięliśmy i postanowiliśmy pieska nakarmić. Wydawał bardzo urocze dźwięki, a potem się z nim pobawiłam, chciałam go pogłaskać i się przyzwyczaił. Pozwolił mi się głaskać bez problemu, a w końcu zaczął się ze mną bawić. Biegał za mną, kładł się na kolanach i przytulał. Musieliśmy wyjeżdżać, ale nie chciałam, żebyśmy go zostawili samego, bo zaczęło padać. Trudno było przekonać rodziców, nawet łzami, więc zabraliśmy go do moich dziadków i zadbaliśmy tam o niego. Na szczęście mieliśmy koc. Owinęliśmy go nim i wsadziliśmy do auta. Był naprawdę mokry. Dotarliśmy do dziadków, nakarmiliśmy go, napoiliśmy, a potem zobaczyłam, że jest bardzo smutny i pomyślałam, że ma właściciela. Później poprosiłam dziadka, żeby zabrał go tam, gdzie go znaleźliśmy. Dziadek go zawiózł na miejsce, ale robotnicy budujący nasz dom powiedzieli, że pies i tak cały czas tam siedzi i na nas czeka. Więc teraz jedziemy do sklepu zoologicznego kupić mu jedzenie, obroże, może jakieś zabawki i coś jeszcze. Zobaczymy, jak się trzyma. Może on uciekł. Mam nadzieję, że nie.
Wika, którą bierzemy?
Nie wiem, a która jest najlepsza?
Zobacz, ile tam jest jedzenia, prawda?
Tysiące miliardów.
Patrz, ta. Weźmy tę.
Tę?
Tak, bierzemy dużą czy małą?
Myślę, że na początek może być mała.
A co jeśli mu nie zasmakuje?
Tak. Z czym to jest? Jagnięcina i ryż.
Dobra, co jeszcze trzeba wziąć?
Wika, co jeszcze?
Miskę.
Miskę na jedzenie i wodę. Idź i zobacz.
Wika, gdzie widziałaś miski?
O tu.
Chyba potrzebujemy podwójnej miski na wodę.
Może
Myślę, że trzeba wziąć tę dużą, żeby jej nie przewrócił, prawda?
dużą?
Tak, patrz, ona się nie przewraca, widzisz?
A jeśli jakoś tak ją dotknie, to ona...
Nie, ta jest najstabilniejsza. Musimy ją wziąć. A, jeszcze to.
Po co?
Na wodę weźmiemy mu śliczną obrożę. Tak? Patrzcie.
Różowa jest śliczna, ta jest duża. Musimy wybierać spośród małych.
Patrz tu, weźmy tę czerwoną, dobra?
Tak, jest naprawdę... A co jeśli ona kłuje?
Musimy nadać mu imię, prawda? No, pomyślimy o tym później.
Pewnie. Czekajcie, jesteście pewni? Doskonale. Zabawki. Dla niego.
Cóż, no niech sobie pogryzie. Czerwona oponka. O, spójrz, jak to się nazywa. Dog like.
Dog like.
Dobra, bierzemy to.
Wika mówiła też o smyczy. Chcę mieć dla niego smycz.
Dobrze?
Tak, będę z nim biegała. Mogę? O, tutaj są.
Weźmy psu smycz.
Też czerwona. O, tu jest czerwona.
Czerwona?
Albo niebieska?
Taka?
Nie, czerwona.
Ta?
Tak, ta droga, prawda? A co jeśli on na nas nie czeka?
No tak, ta. Co jeśli go tam nie ma, Wika? Komu założymy smycz? Tobie czy mamie?
Mnie, będę psem. Kupiliśmy wszystko. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnieliśmy i sami jesteśmy teraz głodni. A na jedzenie nie ma teraz czasu, więc szybko wpadniemy do McDonald's. Tato, proszę, jedźmy już szybko, bo nasz pies jest na pewno bardzo głodny.
Jadę szybko.
Szybciej!
Teraz jest dobrze. Dzień dobry, dla mnie cheeseburger.
I'm going crazy for you, baby. Don't know how you're making me feel this way. What can I say?
Wika, weź swojego cheeseburgera. Dziękuję. Smacznego. Dziękuję.
Gdzie mój cheeseburger?
Tato, prowadzisz. Dla taty też jest cheeseburger.
Nakarmisz mnie?
Nie, zjesz sam. Ja mam panini toskańskie. Swoją drogą jest bardzo duże. Nie zjem wszystkiego. A tu, tu są ziemniaki i ulubione krewetki Wiki. Wika, chcesz teraz ziemniaki czy krewetki? To i to. Masz tam miejsce, żeby je postawić? Tak? Tak? Może? Łap. Trzymam, dziękuję bardzo. Gorące.
Jak myślisz, czeka na nas?
Mam nadzieję. Wydaliśmy cztery tysiące.
Tak.
Mam nadzieję. Powinno mu pasować, prawda? Powinno.
To ta sama dziura, z której wyjrzał.
Tak, nie ma go tu teraz. Może uciekł.
Zobaczmy na pierwszym piętrze. A może jest w garażu?
Nie, jeśli gdzieś jest tutaj, to powinien już być.
Zobaczmy tam. Tu go nie ma. Może tam? Chodźmy. Cześć, maleńki.
Tu?
Co robisz na drugim piętrze? Tak, i jak się tam dostałeś? Widzisz, jak się cieszy, że cię widzi? O, maluszek, jaki szczęśliwy.
Polizał kamerę. Na pewno chce jeść.
Chodź do nas.
Ukradłeś te buty? Robotnikom. Skarpetki też ukradł, prawda, Wika? Wszystko to ukradł.
Och, ty oszuście. Płatasz nam figle, prawda? Niegrzeczny. Gotowy na niespodziankę? Chodźmy zjeść. Tak, chodźmy. Wika, zawołaj go. Chodź, pójdzie z tobą. Tutaj.
Boi się zejść na dół?
Mały, chodź.
Tak, boi się.
Dlatego żyje na drugim piętrze.
Wszedł na drugie piętro, ale nie mógł zejść.
Jest jeszcze bardzo młody. Nawet nie wiemy, w jakim jest wieku. Na rączki. Nie, Wika, zejdź na dół, a on powoli za tobą zejdzie.
Zwabimy go na dół jedzeniem. Chodź na dół.
Dobra robota, chodź.
Zwabmy go. Chodź na jedzenie.
No dalej. Dobra, czy tyle wystarczy? Och, to jest dużo, Wika.
Tak, troszkę. Muszę mu pomóc, tak? No niech spróbuje. No chodź. Chodź, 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 chodź. Tutaj. Chcesz jeszcze?
No chodź, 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 chodź. Na dół, tu jeszcze. Głód pokona każdy strach. Chodź, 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 chodź. Czeka na ciebie dużo jedzenia.
Gotowy do jedzenia?
Mamy dla ciebie niespodziankę. Miskę.
Miskę.
Zabawkę. Później się z nim pobawisz. Nalej wody do miski. Szybciej.
Chcesz pić? Maleństwo.
Woda jest tu.
Pij. On nie chce. O tak, mówi, dajcie mi jeszcze jeść.
Piesku, musimy mu nadać imię.
Wika, jak go nazwiemy? Nie wiem.
Myślę, że zapytamy subskrybentów.
Nie tu, tutaj. Ale śmiesznie. Moje maleństwo. Jest bardzo głodny. Nie spiesz się.
Zostawimy ci dużo.
Tak. Skąd jesteś, mały?
Załóżmy mu obrożę.
Nie dotykaj go, kiedy je.
Zobaczmy. Mamo, spróbuj.
Pewnie.
No, każdy będzie widział, że on już ma właściciela.
Czyli zatrzymujemy go. On będzie duży.
Duży? Nie, jeszcze jedno.
Tak, duży. Wciąż jest za duża.
Dorośnie do niej.
I tak mu się podoba. Dobry chłopiec. O, zjadł wszystko.
Wylizał cały talerz.
Dać mu jeszcze? Ludzie, nie wiemy, jak nazwać naszego psa, więc napiszcie w komentarzach, jakie imię mamy mu nadać. Kiedy kupowaliśmy szynszylę, pomogliście nam z imieniem i nazwaliśmy ją Sherry. Tak, a teraz czekamy na wasze propozycje, jak nazwać tego maluszka. Głodny.
Znowu zjadł wszystko.
Jest głodny, pewnie od dawna nic nie jadł. Ja nie wytrzymam nawet dnia bez jedzenia. Czekamy na wasze komentarze i jego imię. Tak.